Także witam serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. Ja was witam z serii na Boćkowie. Dzisiaj wpada dla was kolejny odcinek. Na wstępie tego materiału proszę was tu o zostawienie oczywiście łapeczki w górę. Także jeżeli wbija, zostaw łapeczkę w górę, subika na kanale, bo mordeczku lecimy teraz po okrągłą liczbę trzydzieści tysięcy subików. Także zostaw suba, łapeczkę w górę. No i napisz tutaj hashtag. A hashtagiem dzisiejszego odcinka myślę, że widzowie będzie hashtag Yy, hashtag kurka, a ja wam oczywiście przypnę serduszko, yy, bo dlatego widzowie, że no po prostu kurka sobie to wszedła, no na kibel, na, na saracza sobie tak powiem, weszła sobie na saracza, sobie kurki siedzą, także napiszę hashtag kura, kurka czy tam kura, yy, a ja wam oczywiście przypnę serduszko. Oczywiście widzowie w dzisiejszym odcinku i dzisiaj z nami tutaj także na wizji yy, gospodarz oczywiście Pipciu.
Witam tatka.
No witam zaraz.
<laughs> Jego tatka, Pipciu z tej strony. Co wy chcecie ode mnie?
Słuchaj, yy, co w dzisiejszym widzowie odcinku?
To jest. No, chodź.
Ogólnie to wam powiem tak, trzydziestka jest zapalona, nie wiem z jakich w ogóle względów, nie wiem, kto to, kto w ogóle odpalił trzydziestkę?
Kurwa. Co odpalił?
Proszę, pro, proszę wyłączyć, bo ja nic nie w ogóle nie słyszę.
Może Tadek gospodarz. Eee, gdzie on kurwa tam jedzie? Eee, gospodarz, gdzie ty jedziesz?
Co? <laughs> Kurwa, gdzie on jest?
Ja pierdolę.
Czekaj, bo gospodarz przyjechał. Czekajcie widzowie, bo Tadek jedzie.
Jadę no.
Weź zgaś, zgaś ciągnik.
Dobra, to...
Zgaś!
A co to słychać fest głośno?
Tak, zgaś! Dobra, czekajcie, bo widzę, bo gospodarz jedzie. No witam.
Wóz jakiś, jakiś wóz jedzie.
Ej, panie gospodarzu!
Co to jest?
No zajeżdża tu.
Oj!
Dobra, panie gospodarzu, pan poczeka!
No chujem do rury ubrł.
Nie, czekaj, piąta torba ruską. No witam serdecznie.
Dobra.
Dobry?
Gdzie, gdzie, drzewo idziemy wycinać do lasu.
Do kogo?
Co robimy?
Drzewo!
Jakie kurwa drzewo?
Ale do kogo?
No pomożecie.
Ale gdzie, co i jak?
Nie.
Ja będę jechał, wy będziecie ładować.
Dobra, a, a wiedziałeś, że tam się rozrzutnik twój rozjebał?
A gdzie mnie się? No.
Jaki mój rozrzutnik, coś ty zrobił?
No twój, no przyjść kuba, wywoziłem ci tam oborny, tam jeszcze pole zostało jedno.
Coś ty mi zrobił, skurwysynie? Pokaż!
To co ty do mnie?
Gdzie ty idziesz? Ale tam rozrzutnik się rozpierdolił cały.
A ja się po, po to postawiłeś ten, ten, eczek tam stoi.
Jak się... A, no Esiek, na sprzedaż mówiłem Mietkowi.
No bo rozrzutnik się rozpieprzył.
Ale kur...
Jak? Gdzie?
No, no to chodź, zobaczę u siebie na farmę.
No orzechowcu kurwa się spieprzył.
No patrz, bo widzisz, to jedno pole nie zrobione, a tu tylko połówka jest zrobiona.
Ja... Coś ty mi zrobili, skurwysyny?
Będę ci kurwa odleciał.
No chodź, zobaczmy, bęben, bęben z tyłu odleciał.
Na rynku.
Ja nie widziałem nawet.
A co jeszcze za to?
Ja wróciłem do chałupy, położyłem się, poszedłem spać i tyle.
No to...
Położyłem się na podłogę i zaspa zaspałem.
A gdzie ty byłeś?
No to patrz tutaj.
A pijesz kondona? Pijesz kondona? Ale?
Patrz! Bęben się
Ja pierdolę.
Ja...
rozleciał, widzisz to?
Coś ty zrobił?
O.
Kurwa, jak
Kurwysynie?
Be...
Już ci nigdy więcej nic nie dam.
a ty jak się wyżarałeś mi dzisiaj z ogłoszenia?
Nikt ci nigdy więcej nic nie dam.
A ty po co do nas przyjechałeś w nosaczu?
Coś ty zrobił?
No patrz, bęben się rozkraczył, nie widzisz, że wyleciało wszystko.
Ty tatku, ty piwo wyciągaj na słuch.
Teraz ten bęben co możesz, wiesz co, wyjebać na złom. Panie Mietku, panie Mietku, tak się nie umawialiśmy na taką
Ty nie, tatki, chodź tu. Nie tak.
No.
Chodź tu.
robotę.
Słuchaj, stary, zaraz nie będę mu robił, kurwa, stary. Tylko mi postawić musi coś.
No, chodzi o to, że za dużo gnoju było naładowane i tego, za duża ta.
No. Ja dapę.
Ale nigdy się tak nie działo.
Waga. Ale ty kurwa...
No nigdy się nie działo, no ale widzisz, rozkaczyło mi się.
Myślałem, że ja to powierzam rozsądnym ludziom, a Wziąłeś pierwsza akcja i rozrzutnik rozjebany.
No bo dałeś porządnemu szpecowi i mi dałeś.
Ale, ale ty fajnie zajebiście screena, panie tatku, pan się nerwuje, pan kurwa stanik strzeli.
No, nie wkurwaj mnie. Dobra, chodź, nie wkurwaj mnie, chodź. Chodź, nie wkurwaj mnie, bo zaraz zajebi.
No chodź, chodź.
Kurwa, masz jakiś problem?
Możesz, kurwa, takie ręce suche masz, kurwa, naciki, kurwa, suchary.
Masz jakiś problem?
No chodź.
No to chodź!
No chodź.
Chodź!
Chodź. <laughs>
Chodź, panie Mietku, umimy.
Ja stary z nim nie będę robił dzisiaj, kurwa, stary.
Musimy po drzewo jechać.
No to dawaj, bo czasu nie
No co jedź tam do lasu.
Bo klienci dzwonią.
ma. A,
I do Wieśka idź, on, on zrobi za darmo.
No chodź, panie Bipcia, pan się nie denerwuj.
Biegaj, kurwa.
a sygnata masz?
No właśnie.
Panie Adama, pan się nie denerwuje.
Ale sygnaty nie będziemy mieć, to tu dupa z tego będzie.
A sygnatę mam, wszystko to, to jest mój las.
A masz w skrzynce?
Co w skrzynce?
Papiery.
Tak!
To zobaczymy, czy masz papiery.
To dawaj.
Tyle lat wycinam i nigdy nic nie było. A, a to już się zaczyna...
A gdzie ty masz? Słuchaj, gdzie ten las masz?
Co mam?
Ten las gdzie masz?
Tam! Co gadasz?
A tam to jest nasz! To jest nasza działka!
Kurwa, jak
Wyciął nasze.
Macie, macie jakąś piłę?
Piły to sobie w, le- w tym znaleźć.
To masz.
No bo będziemy jechać chyba.
A ja piły nie mam.
To dawaj. To odpalaj.
A ty masz swoją piłę? Jakie masz?
Ja mam sztila.
Tyle kurwa. Zobaczymy, czy będzie wciął wyciąg.
A ktoś siada ze mną na skrzynkę?
A paliwo masz?
No nie!
A paliwo...
A co czym wy pojedziecie?
My pojedziemy skuterem.
Super.
No to siadajcie na skuter.
Już, masz. Nie, czekaj.
Siadacie?
No to już.
Ty może trzydziestką minutowski pojedziemy.
Masz, jedź z tym baniakiem.
Czego gdzie to było? Jak to się
Kurwa, czekaj!
A po co ty, po co ty zajeżdżałeś tutaj, ty, tatku?
Czekaj! Dobra, jedź.
Musiałem się z wami przywitać.
A po co ty możesz stanąć tutaj, o, mogę stanąć na, na, na zaplecze.
No.
Aj, no panowie, spokojnie.
Ciekawe jak teraz zawrócisz. Z tą beczką z tyłu.
No. <laughs> Mitkowski jest, no.
Po coś tę beczkę, po coś tę beczkę załadową?
No sprawdzę. A, po, a potem taka Javiera za kapuszkę było dużą.
Właśnie.
Bo to jest właśnie...
Większy niż ty ciągnie cały. I pojechał.
No może tam?
A gdzie, gdzie te las masz w ogóle?
A gdzie ten las masz? Tutaj o?
Ale to kurwa z tą beczką jedziesz, po co jedziesz z tą beczką?
No tam, tam... Jakę beczkę?
No kurwa beczkę masz z tyłu założoną na kapustę.
Zdejmij mi to!
Po coś to,
Zdejmij mi to!
No coś.
po coś to zapakował?
Zdejmij mi to!
No nie wiem jak!
Zajebać ci?
Ja zaraz chodzi na zaplecze.
Pytam się.
To nie zaplecze.
Weź go zostaw, chłopie, i idzie.
Pieprzy, pieprzone na zaplecze.
Weź zamykaj bramę i kurwa ja nie pomagam. Za darmo nie robię ludziom.
Co w ogóle? Co on dzisiaj jakiś napruty jest?
Nos więcej daje niż on.
Gdzie on pojechał z beczką moją? Beczkę mi wziął.
Chyba kostkę kłaść poszedł.
No beczkę mi widzowie wziął.
Jaką beczkę? Ja tam beczki nie miałem, nie było.
Czekaj, zobaczymy do którego lasu on pojedzie, bo tam pójdziemy do niego potem.
Skręca na zachód. Idzie prosto. Teraz gdzie skręci?
Tam skręca, no.
Kurwa, no.
On tam jedzie chyba. Ta, tam jedzie.
A tu, ale tu wiem, że...
Kurwa, ale z moją beczką jedzie.
Słuchaj, ale nasza półka była nasza ci półka działka, wiem, że my kupiliśmy.
No to po, na, nasza jest po lewej tutaj, jego jest po prawej.
Aha. Pił zjeżdżać?
Dobra, jedzie. Dobra, dawaj, jedzie. Dawaj, idziemy.
Jedzie nam do lasu. A nogami idziemy?
No to tak. Kurwa, dobra, beczkę wyjebał, czekaj, bo beczka wyleciała.
Stary, ona... Słuchaj, kliny komuś odleciał. Ty, on na tym wózce woda stary rozkaczony?
No to tak, dobra, weź ten klinek, bo komuś klinek odleciał.
Ktoś jechał chyba wozem konnym.
No to weź ten klinek do nas do chałupy.
No sobie wezmę, będę miał pod kuchnię.
To bierz, będziemy mieć widzowie darmowy klinek.
Pod gazem.
Dawaj.
Gdzie to położyć? Tutaj położymy. Ty, Mietkowski!
No.
To mnie na, na odcinkach nie było, to się taka Javiera było dało tam z tyłu.
No to z tyłu postawiłem budowlę, nie?
No i Neville postawiłeś do tego, a?
No to stoi ta niwa elegancko.
Elegancko.
I tam beczka to stoi na gnojowice.
No widzę, że... Pokaż to, ty, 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 ty się postawiłeś, o kurwa, beczka jakaś jest?
No tego wygląda.
No, no tak postawiłeś, aha. A tutaj to?
Zaraz czekaj, bo zaraz ten drygen przyjdzie z lasu.
Po co? Mam cyrkularkę, będziemy ciąć tutaj grube te bety.
No to będziemy było wiele elegancko, bo to cyrkularka jest, tutaj widzowie jeszcze mamy te ziemniaki stare, nie?
Właśnie, te ziemniaki może pochował, bo te wszystkie obo- ten... Plony, co nie? Te zboża to wszystko się pochowało, więc...
No to by, by to widzowie, dzisiaj ogólnie widzowie zboże te ziemniaki będziemy chować na kolejnego odcinka właśnie tego magazynu jakby co, nie?
No, pasowałoby. Tu jeszcze gnoju trochę jest. Dużo.
To, to ogólnie się widzowie ogarnie. Dobra, dawaj tam idziemy do niego.
Idziemy?
W ogóle idzie, czy gdzie on w ogóle? Gdzie on w ogóle zajechał na tego na ziemię?
Nie wiem, stary, on chyba ku, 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 ku drogi kurwa kosi.
Dobra, stoi, dobra, stoi! Dobra, nie, piłuję!
A
Bo nie wiem gdzie jest. Gdzie on w ogóle?
ale czego on koło drogi tnie? Jeszcze tego ptaka zostawię, jego krycka.
Czekaj, bo nie wiem gdzie on jest.
Tu jest, tnie coś.
Gdzie?
Czekaj, spuścił, kurwa, ta nie taka choinkę się tnie, panie tatku!
Uciekać!
Ale gdzie?
<laughs> Się gardło, kurwa, wysiada chyba.
Gdzie jest? Ale gdzie on tnie? Ale to nie takie, ale...
Nasmaruj sobie gardło. Nasmaruj sobie, kurwa, gardło.
A czemu? Ale czemu takie małe tnie?
A nie takie choinki, panie tatku, takie się grubasy tnie. Na sygnatę, gdzie ty pan nie takie? O, to nie, coś kurwa idzie, czekaj. Jeb, jeb na niego.
Ale czemu takie małe ściąłeś?
Nic nie stało, tatku, panie tatku. Na nogę wpadło ci?
Dobra, weź to oczeszaj.
Już.
Jeden, jeden czesie, a drugi tnie, czy jak?
Dobra, no to da, dawaj tnij dalej, ja to oczesałem.
Ale ogólnie sprawa wygląda następująco.
No.
To wszystko tu na przodzie to trzeba, to jest do wycięcia. Cały las.
Ale za darmo tniemy, czy jak? Zapłacisz nam?
Znaczy pomożecie mi?
O, dobra, leci.
Ej!
Jeb tę drogę.
Uła, ma dzisiaj czterdziestkę, że mu wpadnie.
Ile tam się mieści, ile do tego, tego? Ile pokolca?
Czekaj, bo to trzeba, to trzeba będzie na połówki ciąć.
No planujemy tak dzisiaj może dziesięć drzew ściąć.
Ile?
dziesięć, dwa.
dziesięć.
Kto to będzie ładował?
Właśnie.
Wy.
Takie pakery?
No syga. Ten pierwszy to rozrzutnik na proszę.
No właśnie. Bo krzaka stoi. A tylko piłę ma.
No jeb na wózkony.
Styl.
Dobra, jeb na ten wózkony.
Dobra, zeciłem, tylko kurwa.
Elegancko.
Te krzaki są.
Leci! Usiadaj, Pipciu! Dobra.
Gdzie? W drugą stronę poleciała, na działkę kogoś. Dobra, cześć to. Takie grubasy.
Ale kurwa... Zacznijmy od tego, że czemu ty wytniecie takie małe drzewa?
Co jest?
A które?
Jak ma to są...
Ale to wszystko musi... Tu nie ma być lasu, to ma być czysta działka.
To ci na wóz nie wejdzie to.
Ja tu muszę powycinać. Ja tego też nie tnę dla drzewa, tylko też, żeby to oporządzić.
Patrz.
Wie pan, panie Mietku.
A, no to dobra.
No, ja to też...
No to musisz...
To nie chodzi, że grubas czy coś, tylko żeby to mówię, żeby to powycinać.
Słuchaj, musisz przeciąć ty.
No to dobra, to ja ładuję.
Sosniaki? Zaraz sosniaki ci czy, czy buka?
O, uwaga, uwaga, bo chyba leci, leci!
Gdzie?
Nie, nie leci, dobra.
Zawiesił się.
Zawiesił się.
Czekaj, bo takie, takiego dużego to na półce będzie już.
Strasznie porośnięte są.
Ty zobacz, czy kurwa Kryska tego nie zostawił, klinki kurwa, bo to zostawił, będziesz potem...
Dobra, leci, leci!
Ty Mietkowski będziesz potem skakał kurwa nartami i kurwa walisz to.
Uwaga.
Wiem, <laughs> wiem o tym.
Tylko my to wszystko dzisiaj musimy oporządzić, ja mówię.
A po co ci tyle tego? Ten handel jedzie z tym czy jak? Do Winkla czy jak?
No mówię, że ja ludziom, ludzie ode mnie kupują, no.
Ludziom wozisz? Aha.
Aha, jesteś drugim winklem, no dobra.
A to tak by woził, dobra. A kurwa, jakaś czterdzieści elegancko wymalowaną. Kiedy to malowali?
On żony mi na trzydziestkę moją.
Czekaj, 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 bo ty to niesiesz to.
Zostaw mi, zostaw mi traktor.
Weź to na pół obecnie jeszcze, no.
To to się kurwa złamie.
Mówisz?
Chłopy, co wy kurwa ładujecie?
No, tak, żeby tutaj właśnie na to weszło, no to równo, bo tam z przodu nie ma jednego.
Na pół?
Dobra, może będzie, no zobaczymy.
Tu jeszcze taki fest pniak uciąłem teraz, panie Mietku.
Jestem, jestem ciekawy. Ty Mietkowski, jestem sprawa, kiedy, kiedy on to kupił tę działkę.
No.
Z jego lasu, że mówisz, że to jest jego.
No to on chyba to kupił razem chyba z Hawiru, nie wiem.
To jest takie zeschnięte, powiem wam. O, teraz uwaga. O, ale idzie.
Gdzie?
Źle to obciąłem. O!
Mm.
Dobra, leci.
Nie.
Dobra, poleciało. Ale jak będziecie ciąć, to...
Teraz czas. No. To klinki zostawić, czy jak?
Ja nie wiem w ogóle czy... On bo mówi, że to jest jego tego, ale to trzeba mi się asygnatę!
No tu mówisz, że w skrzynce ma, weź tam zobacz w czterdzieści czy w skrzynce ma tam.
No zaraz zobaczę.
O, wszystko.
Pokaż to. Czemu ma tę skrzynkę? Tu leży.
Gdzie ty siadłeś? Weź to klapę otwórz, da się otworzyć mu?
Czekaj, już sprawdzę. Nie ma tu, to jakieś same klucze ma tylko. O, gdzie, o, osiemnastka, dziesiątka.
A to w ogóle uciągnie, kurwa, my załadujemy to takie, kurwa, jakie ćwiarki załadowaliście, jeszcze sygnaty trzeba zapłacić człowieku.
Nie ma.
Policja
No ja mówię, że nawet
O,
nas złapie.
asygnaty nie.
to za duże drzewo ściąłem, panowie.
To, to, co ty panie kurwa?
Jo, to nie te?
Panie tatko, no ale to nie takie! Ty nie te drzewo obcięłeś!
Grube.
Ono tu zostanie.
No to dobra.
To i będzie na inny raz.
No to dobra.
A może się napić chyba wtedy wszystkiego. Aha, dobra.
Dobra. A dzisiaj może być tego? Picie w robocie, czy nie?
<clears throat> Byle żeby było zrobione. Możecie pić, palić, wszystko, tylko żeby zrobić.
Ty,
Dobra.
ty może słuchaj, postawisz jakąś kasrę dzisiaj?
Ja się sam z wami napiję nawet. Po robocie.
Po robocie, ile ty tej roboty? Dużo będzie, kurwa? Czy ile razy będziemy jechać tego trzeba? Dwie lady?
I mnie pan ucieka, bo zaraz panu głowę przyczasnę.
To to chłopy, gdzie wy tyle kurwa dojedzie, chłopie?
A to za długie, to później będzie trzeba jakąś koszulkę powiesić.
A pasy są?
Jaką koszulę?
Masz pasy, Tadek?
A po co ci pasy, jak my ja to zaraz blisko mamy do domu?
No ale to kurwa stary po drodze pogubi wszystko.
Nie pogubi, my to tak poukładamy, że to nie
Klin trzeba przecież.
Weź tam obetnij końcówkę.
pogubi.
Ura, ja to tragicznie, panie.
Właśnie, obetnij końcówkę, bo tak nie może starczyć.
Ja to tragicznie układam.
O!
Jep.
Ło.
Dobra. Elegancko.
A ty, słuchaj Tadek, ty sobie, sobie nie zostawiasz tego drzewa?
To ty, ja mam tyle tego drzewa, po co mi tyle tego drzewa?
Podpalić? To nie wiem.
Dobra.
Zawsze się przyda, tam podpalić.
Ach.
Na zimę.
Palić ja pomogę gospodarstwu.
A ty sobie można nawet podpalić kurwa nawet ten ptaka.
Dobra.
Dobra, będzie?
Daj.
Elegancko, dobra.
Ale to trzeba było Mietkowski czy przesunąć, to było na górę dać, a tu drugiego tutaj dać, to by
Właśnie nie wiem jak to zrobić.
O!
Chciałem mieć takiego szpeca, który potrafi dobrze układać.
Ile tych drzew obciąłeś? Już pięć?
Panie tatku, panie Mietku, pan uciekaj. Gdzie pan Mietek się?
Dobra, no. No.
To tobie starczy, kurwa, to to się...
Ale żebyś teraz ten wóz nie połamał. Dobra, elegancko.
Ty, a masz yy, ten, cyrkulatkę osrałka? Do cięcia masz?
Nie, ja to będę, ja to nie będę w cyrkularce, ja to ręcznie.
A ty byś...
Jak nie?
Piłą, a potem na polanku będę rębą.
Czego tak?
A ja tak robię.
No to wiesz, jak tam ma cyrkulatkę nową przywiózł.
Ja cyrkularką nie, bo ja sobie kiedyś prawie palca obciąłem cyrkularką. Potem musiałem nasikać na niego.
A ty kapuśki ciąłeś, tak?
Tak.
<laughs> A ty...
Czekaj, czekaj, bo tutaj się został jeden.
A ty, słuchaj, a kopałeś kiedyś...
Ile to już drzew poszło? Siedem?
Ty, słuchaj, ile siedem?
Czy sześć? Ja ściąłem już cztery chyba.
Ja ściąłem trzy.
Panie Mietku.
To masz siedem już.
Co?
Ile pan ściął?
Ja nie zjeciałem, bo ja nie mogę.
No to dziesięć drzew.
Ja, ja trzy jeszcze.
Pipciu trzy, ja siedem, no to dziesięć drzew. No to koniec.
To jeszcze tutaj kawałki ci zostały.
No to weź to jeszcze, bo tutaj...
To czekaj, bo to trzeba uczesać jeszcze.
No właśnie, bo tu żuraw starczy.
Ty jeszcze mu może jednego dał? Na górę.
Ale to za długie!
No czekaj, to trzeba obciąć
O,
To za...
i w ogóle drugą stroną trzeba obrócić.
Pewnie by przyciśnij go.
Czekaj, bo to trzeba w ogóle drugą stroną obrócić.
To za długie.
Zaraz. Słuchaj, po pochyleniu zostanie jeszcze Mietkowski dziś.
Dobra.
Dawaj, tnij.
Już ucięte, już ucięte.
Pasy ubierz.
Kurwa, po coś to obcie, po coś narobił, ta screening został połówka.
A teraz słuchaj, a czy teraz zasadzić? Ty młody będzie sadził tutaj, czy jak?
Nie! Tu już nie będzie lasu.
Nie będzie... Tu już nie będzie lasu? To będzie wszystko wycinał pole, pole będzie z tego robił?
Nie.
Czy jak?
Tu będzie agroturystyka.
Aha.
A co, a co to jest?
Że ludzie przyjeżdżają i zaglądają.
<laughs> I co będę robić?
Gdzie? Na, na gatunki?
Będą oglądać krajobrazy.
Jakie krajobrazy, kurwa, jak nie będzie lasu?
Tu dziki będą chodzić.
A to dziki będą, dziki nie będą chodzić, bo nie będzie lasu.
A po co im las?
No to, no to w takim razie po co będę ludzi przyjeżdżać, jak nic tu nie będzie?
No.
No co? To coś może wybuduję.
A to co byś budował?
Może jakiś plac, chodniki, coś, ścieżki takie różne, ławeczki postawię.
A po co komu to?
Żeby ludzie przyjeżdżali.
Ale po co?
Ty, cała fura jest.
To trzeba, to trzeba pasami związać.
Ty, ty słuchaj, to chłopie, to mu narosło chyba z pięćset złotych, kurwa, za taką, kurwa, jeden ten na wóz.
Co tam mówisz?
To z pięćset złotych chyba za, za, musiałeś człowieku dać.
A to, to, co, to, co narosło, to narosło, to spokojnie.
Ile się narosło dużo?
To jeszcze nie wiem, jak sprzedam, to wam powiem. To co, możemy jechać?
Ale to gdzie, gdzie z tym jedziemy teraz?
Gdzie?
Chyba do mnie.
To dawaj.
A gdzie to władujesz? To kurwa tu gdzie?
To pojedziemy tam na nogach, dobra? Przez las.
Idźcie, ja tam pojadę drogą, no.
Dobra, dawaj, dawaj, Piciu.
Tylko tam nic nie majstrujcie.
Dawaj, dawaj.
Słuchaj, Mietkowski.
No.
Stary, no ci patrz, kurwa, to to zostawi tak kurwa na działce? Przyjadą ludzie, kurwa, to pomyślą, kurwa, zasiedział, zleciał.
A ja nie wiem, zaraz zajedzie straż, kurwa, ta jego straż reszta, kurwa, kupa to syna robi, być widział. Dawaj, dawaj, bo on to będzie jechał zaraz.
Na przystanku stan. Może to będzie jechał.
Czekaj, ja coś stanę, no. Jedzie?
Zobacz, tam może jakieś... Słuchaj, są jakieś ogłoszenia?
Dobra, jedzie.
Zaskakuj. Co? Nie ma nic, kurwa, Mietkowskie ogłoszenia.
Jedzie.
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 Nie tak... A kurwa, paki dym idzie sadza. Z kombina, żeby mu zwolnić trochę, za szybko jedzie.
Czekaj, bo jedzie.
A co myślisz, że kurwa za agregatem jakimś jedzie? To ciężar jest trochę, kurwa, co nie? Na wóz załadował tu.
Mhm.
A skąd ten wóz wziął? A ty, a on deski ma?
Jedzie, jedzie.
Mietkowski deski ma?
Nie ma, na wózku on nie ma desek.
To chyba nie tu, panowie.
Co teraz?
A tu ty skręć.
Gdzie jedziemy?
Cofaj, do tyłu.
Ja tu mam swój placek, momencik. To musimy tam z tyłu pojechać i z tyłu to zostawić.
Dobra, dawaj tędy, Pipciu, przejdziemy przez stajnię.
Bo ja sobie na podwórzu nie będę syfił.
Dawaj. Przez stajnię przejdziemy.
Wuj taka. Tu siednik stoi jakiś, elegancki.
Dawaj, to otworzę.
On.
Dobra.
Tylko gdzie teraz to dałem Mietkowski to najlepiej. Tata sobie myśli, kurwa.
Czekaj, gdzie on jest?
Ten, ten gdzie miejsca nawet nie ma, chłopie. Kurwa, kuciak diabli.
Ja...
To tylko tyle, słuchaj, tylko tyle gnoju zostawił?
Ja gdzie on jest?
Stał?
No, tylko tyle zostało gnoju.
A to kopaczkę elegancką. Chyba nie będzie kurwa kapoty motyką. Widać?
Dobra, jedzie.
Dobra, jedzie, tylko teraz słuchaj, gdzie on to będzie wyładowywał? Chyba tutaj gdzieś może postawi. O, tutaj zajedzie. Tu nad silos.
Ja mam, panowie, taki plan.
Gdzie ty chcesz to wyładować?
O tu.
My to dźwigniemy w ogóle?
Tu ci zajedzie.
I gdzie on to miejsce?
Nie wiem, tu jest lada stoi. trzydziestkę, kurwa.
O tu pod tą hawirą.
Którą? Tu?
O tu wiatru, o tu.
A, tu, no.
Ty Mietkowski?
O tu. O.
Ile? Słuchaj, ile on tych wozów na, na, na kupie Mietkowski?
Właśnie. Tu kurwa jakaś dwukółka kolejna stoi.
No właśnie.
Ty, ja tego nie czepiaj!
By ci podniesie przód. <laughs> Podniesie. On klipkę sobie załadował.
A po co ty, a, a wy sobie, po co ty klipkę bierzesz?
Podpij, podepnij, podepnij.
A gdzie ty siedzisz z tym?
Wy, wywalę to.
Co?
Aha, on tu se.
O, odłożę to, bo tu przeszkadza mi.
A, dobra.
On tu se wyładować to. Tutaj, o, tutaj se wyładować to.
Dobra, dobra.
Weź odpinaj to Mietkowski te pasy. Gdzie to się na tym daje?
Jak, jaka tam dziura jest teraz?
Gdzie?
No tam, jak obcięte jest to drzewo.
No to pasowało to wziąć Mietkowski, może my wyjdziemy.
Dobra.
Wyciągarkę wezmę. Pożyczę od Wieśka, bo tam ma tam w krzakach stoi.
Dobra, dawaj.
To bierz, dźwigaj teraz to. A co, jeszcze jeden kurs chce zrobić Mietkowski? Czy jak?
A zaraz, zaraz zapytam się go.
Może tym duży te drzewo by wziął może od razu. Nie wiem, czy gdzie to zmieścił.
Dobra, to mówisz pod wiatkę to.
Dobra.
Dobra.
Dobra, ja ci będę tutaj podawał. Tutaj daję pod ten dawaj, pod blaszak tutaj z boku.
To dawaj, rzucaj.
Rzucam tu na dół, może ci nogi nie przyciśnie. A on gdzie pojechał? Na grzyby?
Właśnie nie wiem. Się zaraz zapytam, czy jeszcze drugi kurs będzie robił.
Ty może jakiś obiad zrób, kurwa, może tam twoja żona robi, czy nie?
Żony nie mam.
No co ty, kurwa, jest, jest kawalerem? Czy jak?
Tak.
Dawaj.
Singlem, czy jak?
Singlem.
Singlem jesteś? A to single to u nas chodzi, po piwo chodzi, zawsze.
A.
<laughs>
Ty, pani, pani tatko, pan jeszcze ma dzisiaj plan jeszcze raz jechać?
No.
Z pięć można jeszcze wyciąć.
To dobra.
No dobra, to pojedziesz, pojedziemy.
Byśmy wycięli jeszcze pięć.
A za robotę, bo kasa jakaś w ogóle będzie za robotę?
No to mało będzie, mało to będzie tego.
Właśnie, bej ty z tego, bo ja za darmo nie robię zawsze, wiesz.
Ale co ja, jak ja ci mogę zapłacić, skoro ja sam jeszcze nic z tego nie mam? Najpierw jak ja sprzedam, to wtedy i dla was będzie.
Ale to tak nie będzie, to najpierw musi zaliczkę wpłacić zaraz.
No właśnie, to musi...
A co wy się boicie, że ja was oszukam, tak?
No właśnie.
Nie, to się nie bójcie o to.
Co to za, za sąsiad? Mietkowski, co to za sąsiad, że oszukuje?
No właśnie.
Ale ja bym... To zależy... No, dusi...
Ale co siedzie, sąsiad? Z tym rozrzutnikiem to jest lipa, bo kurwa bęben cały odleciał.
No właśnie.
No to co zrobimy? Jak ja to nie wiem, jak to zrobić. A to może tryby nawet mogą wyłamać.
Słuchaj, ale, słuchaj, a ty zrobiłeś to Mietkowski to pole już? Czy zrobione ma, czy jak?
No tylko połówkę, kawałeczek.
To słuchaj, może my mamy rozrzutnik tam zrobimy tego.
No to chyba, że będziemy swój dwuosiowy, to tak.
No, jeśli ci zrobić.
To chyba, że tak.
To dobra.
Bo ja nie wiem, czy ja się podejmę naprawy tego. Czy nie będę musiał tam dzwonić aż do, aż na Wolę Bródnowską, żeby ktoś przyjechał i naprawił.
A ty nie masz czasu?
Macie jakiegoś znajomego, żeby to naprawił?
Yy...
Ty masz kurwa jeszcze zaspawać tego, zatora kurwa Wieśkowi.
A w, w ogóle to tam jeszcze stoi w polu?
No właśnie.
Tak, stoi tam.
Stoi.
Nie ukradli jeszcze?
No to idź se zobacz.
A to ty Mietkowski orałeś?
Ja nie mam czasu.
Mówię, nie było. Ty orałeś? Coś tam?
Nie!
Ruszałeś? Rzodkiewkę?
Zostawiłem to wszystko.
A ty rzodkiewkę kurwa orałeś? Czy co ty orałeś? Czy gryzy co? Mówię, nie było wtedy.
No to, to ja, my, ja to orałem, ale to wtedy co kurwa żeśmy z... Pojechałem do Wieśka, bo chciałem, żeby mi pomóc.
Jeszcze musicie mi klinka wziąć spod, o właśnie, spod koła, żeby nie najechał. Bo, bo, bo koło przybije.
Daj, jedź do lasu. To kolejny ten.
Dobra, to tam dawajcie.
Dobra.
Ja tu pojadę przez pole, chyba.
Dobra, to jeszcze jedno zostało.
Jedź, no do
O tu
Dobra, weź to
lasu.
o.
załaduj.
Kurwa, stary, to, kurwa, stary, to straż przyjedzie, kurwa, nie, zobaczy takie, kurwa, buchniaki grube, nie obcięte od razu przy tym Mietkowski.
No jest tragedia.
To wiesz, że będzie stręba.
Na noc przykryjemy plandeką jakąś.
A masz jakąś brydekę świńską?
Coś przyklejemy, przykryjemy.
Kur. To dawaj.
Dobra.
Ty, a jeszcze jednego woza nie masz, żeby to podpiął jeszcze drugi było? No dwa zostały jechać.
A gdzie, gdzie ci się śpieszy?
Się ciebie było.
Będzie się śpieszył, śpieszył, jeszcze coś nakombinujemy. Lepiej dwa razy pojechać i, i na spokojnie. A ty będziesz kombinował tu.
Teraz które?
Ja, ja bym plan, ja bym planował wam tego obciąć. O tego.
Tego grubszego.
Którego?
Tego.
Ty, na, słuchaj, najpierw te, tego obetnę, wtedy tamtego, dobra?
No weź, obcinaj.
Drugiego.
To dawaj.
To kurwa, jak to obciąć teraz Mietkowski? Sam tym, tego?
Tego dużego?
No, potem tego dużego, no.
No to jest fest, powiem ci, panie Mietku. No, to jest chyba największy. To już trzeba uważać tutaj.
Leci.
To już niech jeden tnie.
No.
Tnie pan to?
Nie, ja czekam na Pipcie będzie, bo ja, ja nie, ja, ja nie tnę.
Ty, a słuchaj, a te, słuchaj, a te, te pniaki Mietkowski, kurwa, tym ty może maszyną by potem zrobił, czy jak?
Dobra, Pipciu. Albo wykopać.
No.
Wykopać rydel może, chyba, że to nie wiem. Dobra, ty, tego na półcza Mietkowski betnie, bo to takie całe nie wejdzie. No masz pół z długo.
No to wiadomo, nie?
A ile tam?
To tego na pół.
Nie, to trzeba na trzy.
Bo wóz ma ile? sześć metrów, czy ile ma? Czy cztery? Z cztery? Wysoki.
Cztery będzie miał, no.
A w drzewo to ma z sześć metrów, na pewno. A może gdzieś z dziesięć? Tu betnę pinka i będzie git teraz.
No i elegancko.
Dobra, dawaj to kolejne drzewo. My tu będzie.
Tylko teraz, kurwa, teraz uważajcie lepiej, kurwa, żebym na kogoś nie wpadł, no głowa teraz.
Czekaj, bo to będę musiał tak to zabierać. Panie tatko, pan tobie będzie brał to drzewo teraz.
Słuchaj, jeden tnie, a drugi nie ściągnie, w bok tą ciągnie jakoś, to nie wiem, pcha.
No to ja będę pchał. To dawaj tnij.
To tnie.
No to ty tnij.
Dobra, no to kurwa zaraz musi się odsunąć jakoś, tak.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja stanę z boku, żeby ten...
No.
Ty chyba, że ty Mietkowski tniesz. Ty wiesz jak tniąć? Takiego grubasa?
To czekaj. Dobra.
Ja będę pchał jak coś. Z której strony to pchać? Dobra, teraz uważaj, Tadek.
Dobra. Czekaj. No to chyba gdzieś to... No dobrze leci, dobra. Czekaj, jeszcze tu obetnę, stój.
Nie, coś nie chce lecieć. Weź tu obetnij bardziej tutaj, o, z kraju.
Dobra. Chyba leci elegancko.
Leci!
Dobra, elegancko. O kurwa, Tadek!
Uważaj, Tadek! Ja pierdolę, no, zabiłeś chłopa, chłop.
Ja pierdol! To tatka wpadło!
Żyjesz, Tadek?
Ja pierdolę, tatka sobie yeah.
No, jak przydusił go, kurwa, gałęziami.
Panie tatku?
Ja pierdolę.
<laughs> Panie tatku?
Tu, kurwa, stary leży, kurwa, nie wiem, że on klęknął se, kurwa. Żyjesz, kurwa, nogę ci nie przydusił? Łeb.
Panie tatku?
W głowę mnie uderzyło.
Żyjesz?
W głowę mnie uderzyło.
Co?
W głowę mnie uderzyło.
Ale żyjesz, chłopie, nie wiem, co mu się stało, chłopie, teraz. Jeszcze się wszystko, kurwa, ciężarem.
Aaaa.
Yeah. A on, on moje w łeb ten dostał?
No.
Cały kręgosłup mnie boli.
Panie tatku.
Głowa mnie boli.
Ale żyjesz?
O,
A co się stało?
o, uderzyło.
Ale to, to jak kurwa patrzyłeś to?
Tatku.
Ja uciekałem.
Mm, uciekaj.
Ja, czterdziestka wpadła cała.
Ja.
Kurwa, cały wóz się rozjebał.
<laughs> Do spawania pójdzie.
O pierdolę, wszystko się rozkraczyło tu.
Co zaraz z nim to trzeba dzwonić na pogotowie Mietkowski chyba. Hmm, wstrząs mózgu może mieć.
Gdzie on? Czekaj, gdzie on w ogóle jest? Tu leży.
Tu leży w krzakach, trzeba dzwonić na karetkę, kurwa.
Panie tatku.
sto dwanaście i heja.
Yy,
Dobra, dobra, widzowie, trzeba dzwonić po tego.
Przyspieszenie ma chyba, no.
Bo pogotowie, bo to kurwa widzowie tego.
Tadek leży, kurwa się.
Drzewo wpadło na tatka. Kurwa, ale stodoła. Panie tatku, dzwonić?
yy, dzwoń,
Tak?
No i ledwo żyje.
dzwoń, bo wszystko boli.
No właśnie.
Dobra. Dobra, widzowie, teraz dzwonię widzowie na tego, na, na pogotowie. Bo tu widzowie elegancko, no, no nie za fajna widzowie sytuacja się wydarzyła.
Trzeba materię, kurwa, kończyć, no i trzeba dzwonić mu, kurwa.
No widzowie, trzeba dzwonić na pogotowie, bo to nic nie będzie. Tam tat, bo tam widzowie Tadek leży.
Hmm.
Dobra, widzowie, nic, łapeczkę zostawcie tu pod dzisiejszym materiałem.
Leży.
Yy, suba także, no i co ja widzowie wam powiem, no kuwa jest, jest stodoła, bo kuwa, żeby kolejna sytuacja nie była jak z panem, Ry pan, z panem Ryśkiem. Powiecie, kurwa, żeby nie było zaraz kolejne byli zabite, trzeba i pogrzeb robić.
No właśnie.
Panie tatko!
Yy,
A pan, pan może iść czy nie?
Co, zostaw, kurwa.
no próbuję, czekaj pan.
Może stanie jakoś.
Ich. No jak wstałem.
Ty, też.
A, zamawiać karetkę czy nie?
No pyska nie mam rozjebanego, no to tylko nogi mnie bolą, tu wszystko głowa, w głowę chyba dostałem. Chyba, że się pójdę, chyba, że się pójdę do domu położyć, może mi przejdzie.
To zamawiać czy nie? No to idź.
Nic se legni.
To idę.
Weź, weź go Pipciu odprowadź. Bierz go na plecy.
To pod pachę wezmę go. Dobra, idziemy.
To pożegnaj się od razu Pipciu i Tadek.
Cześć, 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 dzięki za pomoc.
No, cześć.
No, siema.
Do zobaczenia.
Dobra, bierz go pod pachę. O.
To ciągnik zostaw.
A nie ukradną?
To Mietkowski przyjedzie.
Ja pilnuję, zaraz to przyjadę.
Dobra.
Widzowie poszli? Dobra, poszli widzowie. Yy, także co widzowie, no tutaj pana tatka i widzicie w łeb, no w łeb go, no w łeb, w łeb go pier, pierniczynęła, że tak powiem, yy, piorun w łeb pier, pierniczną, nie? Drzewo mu wpadło na głowę widzowie. No, tak, tak to się widzowie robi, tak to się widzowie robi na polskiej wsi. Nie zauważyliśmy, ja ciąłem, a Pipcio miał nadzorować. No i tak się stało, że Tadek w łeb dostał. No i jest widzowie kłopot, jest kłopot, bo tutaj widzowie jeszcze kolejne drzewo do roboty, trzeba to widzowie jeszcze upichutać, załadować na wóz konny i zawieźć do domu, nie? Także mówię, łapeczkę w górę, subika na kanale i co? I hashtag tam był na początku odcinka, to wam powiedziałem, chyba hashtag kurka albo kurki, ja tam kura, jak chcecie, nie? Także trzymajcie się i do kolejnego odcinka i siemano.